Cześć, witajcie, z tej strony Alan. Dzisiaj gramy z kuzynką. Dropła spajka, jak widzicie. Wkurzyłem się na początku, ale teraz tak można powiedzieć się cieszę.
No bo przy okazji możesz sobie pograć z legendą, a mi jest tak trochę przykro, bo mu brakuje mi 3 legendy i chyba już przez miesiąc, no.
No, poluję.
A mi brakuje jeszcze dosłownie 7 postaci pod moim wrażeniem.
Patrzcie. Otwierałem dwa megaboxy. Trzy megaboxy otwierałem. 5 big boxów, bo zrobiłem opening. I nic. Niestety.
A ja otwieram sobie normalną skrzynkę i
Neczkę. No, Piper, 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 proszę Piper. Nagle Spike.
no i tak. I no ja jestem ogólnie zadowolona, ale wolałabym obecnie Leona, ale tak jak nam dropło, tak będzie.
No. Chociaż nie, że nie kruk, bo my nienawidzimy kruka, nie wiem, słaby jest bardzo.
Przepraszamy, jeżeli kogoś uraziliśmy w tym momencie za tego kruka, ale no każdy ma swoją opinię.
No, my twierdzimy, że kruk jest, powinien być epicki.
Najgorszy z legend.
Tak, najgorszy z lekiem. Powinien być epicki, mityczny.
Dobra, więc zaczynamy.
No. Jak pod tym filmem zabijecie 100 wyświetleń w 3 dni, to będziemy nagrywać w niedzielę, w poniedziałek odcinek z Mad City i Robloxa.
Ogólnie to napiszcie, czy warto było wydropnąć Spike'a i czy opłaca się w ogóle grać tym Spike'iem, albo na jaki tryb Spike jest najlepszy.
No.
Walczysz z Brokiem?
Ja już zginąłem. I sorry, że nie nagrałem odcinku właśnie z tego jailbreaka, bo sorry, że nie nagrałem tego odcinka z jailbreaka i Robloxa, ale po prostu jestem u kuzynki, nie mamy...
O nie, o nie, o nie, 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 nie.
No, jej komputer to taki jest, taki
No ogólnie no jest jeden komputer, a laptop zabrał mój tata.
jest. No więc...
I nie da się grać, a laptop jest naprawdę, to jest taty firmowy i no, niezbyt.
No i w poniedziałek będziemy właśnie nagrywać wszystkie odcinki.
I ogólnie przepraszamy za tą rączkę, coś poszło nie tak,
No.
ale okej.
I tak, dzisiaj nagramy jeszcze jeden odcinek, bo wczoraj nie nagraliśmy nic.
Tak, dzisiaj chyba, jeżeli ja dropnę tym razem Alanowi Nita, Jeżeli ja dropnę tym razem Alanowi coś bardzo fajnego, to wtedy będzie lepszy odcinek, wam powiem.
Wiem. Tak. No.
Alan naprawdę się już stara od miesiąca.
No, prawda, no. To się otwiera skrzyneczka. O, Spike. A miło.
Nie, ale nieprawda, bo to było inaczej, to było takie coś. Otwieram skrzyneczkę i sobie takie nagle Alan mnie zabije. Alan mnie zabije. I Alan takie to słyszy i ja takie mówię Spike. I on takie się wkurwił i zaczął napierdalać w Brawl Stars. Później ogólnie odinstalował Brawl Stars i później znów je zainstalował. I w końcu się później umówiliśmy, że ja coś mu muszę dropnąć.
Tak jest właśnie.
Więc tak, zabiłam ją, albo nie, czy jednak. Dobra, nie, to ja będę uciekać gdzieś indziej, okej?
Nie wiem.
Bo żeby byliśmy w razie, bo kiedy ty ich nie załatwisz. O, wiedziałam, dobra.
No i tak. No. Ten odcinek będzie taki, można powiedzieć, 15-minutowy.
Zależy.
No.
Kurde, oni mnie... O nie, oni mnie zobaczyli. Alan, odradzaj się!
No i nie widzicie, drugie miejsce. Plus 7, chociaż coś jak zawsze.
Dobra.
Kupcia mnie zaprasza. Co, że pozdrawiam Kupcie. No i tak gramy dalej.
Dobra. Alan, masz skrzyneczkę.
Nie, patrz.
Alan, Alan,
No i tak, nie.
Alan.
I moja koleżanka idzie na szczęśliwy fotel, jak dropnie Leona, to jej po prostu zatukę. To ja tu będę na swoim miejscu. <laughs> No i będę udawać, że gram w coś.
No i dupa.
No właśnie, i dobrze, no i dupa. Dobrze właśnie.
No, ale za to miałam jeden ticket.
No ale ticket to chociaż coś. Gram dalej.
I miałam pierwsze ulepszenie do Spike'a. W sensie pierwsze punkty mocy.
No to dobrze.
Mam nadzieję, że...
A jakie punkty mocy ci jeszcze wypadły?
Właśnie nie wiem do czego, ale widziałam, że na pewno do Spike'a.
No to dobrze, chociaż do nowej postaci będzie.
I ogólnie ja tak się cieszę nawet, że mam tego Spike'a. No i tak to nie wiem. Czy mi się wydaje, czy Spike bije tak jeden raz 400, drugi raz 290, a jeden raz 1000, jeden raz 1440.
Tak, tak. No jakoś tak właśnie.
Moim zdaniem powinno być to jakoś inaczej zrobione. Aha, już wiem, dlaczego on tak bije. Bo nie, bo jak ma się ten cały ten pasek zapełniony, to on bije najmocniej, a jeżeli w połowie, no to bije tam ileś, nie?
Te kolce dolatują.
A jeżeli najmniej, to bije 290.
Rozumiesz?
Trochę. Tak, gramy sobie
Okej, ale widzę, że tutaj się poświęcił dla Power Cubesów.
do trzech.
Bibi. Czy ja naprawdę tak nie będę nienawidzić Spike'iem Bibi, bo ja i tak nienawidzę, jak ja gram z tym Spike'iem. Czy ja nie wiem, po prostu to jest ale tam jest zadyma, ja stamtąd uciekam.
Ja nie, bo lubię raszować.
Ale ty masz poza tym szybkiego takiego tego, bo ty szybko możesz do góry, na dół, do góry, na dół, do góry, na dół.
Ale jak nie mam amunicji, to jest lipa.
O kurde, oni tu ktoś się kampi. Ej, oni mnie atakują! Nie, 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 nie. Zabijam Pam. U góry. U samej góry. Okay. O kurde! Ja już nie żyję. Chyba, że? Żyję? Nie żyję.
Znaczy, sorry za ten mecz.
Dlaczego w ogóle było jeszcze każda drużyna?
Nie wiem właśnie. <clears throat> To
Ale ja mam i tak czy siak 0 pucharków.
ja się poświęcę, będę grać. Tyk.
O matulu.
Myk. Albo nie. Będę grać.
Jak wybierzesz go, to ja już nim przegram.
No o.
O, Barleyem sobie grasz.
A kim ty myślałaś? Tykiem?
Nie. <laughs> Bólem.
Aha.
Bo ty masz bóla na 500. Czy tam na iluś, nie?
No. No.
Dobra. Ja tu rozwalam tą skrzyneczkę, oficjalnie mówię, dobra. Czy mi się wydaje, czy Spike ma otyłość? Tak na serio się pytam.
Nie wiem.
Moim zdaniem to te Spike'i i to w ogóle wszystkie te powinny być wyrysowane do jakby ludzi, że jakby wiecie, że...
Zabiłem Mortisa Barleyem. Nie, nie gdzie mi uciekasz, że cię nie zabiłem.
Aha. Aha.
Albo zabiłem.
O nie.
Zabiłem Mortisa Barleyem.
Ten dzień mnie atakował z dwoma tymi. Dobra, i moim zdaniem to powinno być te postacie jakby nie, że powinny, bo chyba znają życie są wyrysowane. A Jezu, nie wiem tego wypowiedzieć. Jakby takie same jak człowiek. I chyba przez to każda inna postać ma jakby chudszą sylwetkę, grubszą sylwetkę i w ogóle. Ty masz 11 HP. Człowieku, stań w tych krzakach i się odwróć. Bo jak ktoś cię zabije, chodź tu, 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 no chodź. On chciał mnie tym zrobić.
No i widzicie, gramy, no, proszę, żeby ten kas,
Kurde! On mnie widzi! On mnie widzi! Moja kula, moja kula, moja kula! Zajebiście.
trzecie miejsce, proszę trzecie.
Piperka, cheaterka, Piperka, cheaterka.
Tak, plus 3, trzecie miejsce. No, ten odcinek jest dla mnie taki OP. Dobra, to ja gram, nie wiem,
O Matulu, ej, patrz to.
to
Jeszcze nikt takie nie zapraszał.
Ach, coś podobnego.
Pozdrawiam Kupcie, która ma...
No, Kupcie też mnie zaprosiła, Kupcia.
No właśnie. I pozdrawiam jeszcze jednego. Poczekajcie, ja wam za chwilę powiem nick. Pozdrawiam jeszcze
A ja
Cekotmata 07.
pozdrawiam HWDP, pozdrawiam Pikachu, pozdrawiam Alana, pozdrawiam Pozdro 600, pozdrawiam Banana, pozdrawiam Kuba xdiet.pl,
600. I ja pozdrawiam jeszcze Werę.
też nawzajem, tak samo i <clears throat> pamiętajcie,
No i w sumie jeszcze jakiegoś Ruska, tylko nie wiem, jak go to przeczytać.
no też ja napisałem, pozdrawiam,
2-2.
pozdrawiam 2-2, no i tak, tam dalej. I tak.
Ja mam nadzieję, że ten, bo to już będzie na pewno ostatni mecz.
Tak, mecz ostatni. No raczej chyba ostatni mecz, nie wiem.
I raczej, a jak zdążymy do 15 minut, to po prostu, no,
No bo już jest 10, wiecie, no. On naprawdę, jak pod tym filmem dobijecie 100 wyświetleń w 3 dni, to
to będzie zajebiście po prostu i to będzie dla nas, to będzie po prostu dla nas motywacja.
wiecie co nagrywam. Nagram coś z Robloxa, coś bekowego, tak można powiedzieć.
Albo nagramy może możliwe parkury.
O, no możemy parkury.
I piszcie, czy by chcieliście, żeby po prostu zagrać może w Minecrafta albo coś.
Zabiłem Bola i Franka.
Wiem, właśnie to widzę. Zgarnię Power Cube. Oni tam się kampi. Tam.
Tam.
O, dobra.
Zginęła. Nie tam poszła.
Nie, ona tam tego. Jejku. Przepraszam, że się na chwilę nie będę ruszać. Musiałam coś zrobić. Ojejku, nie, ta Pam... Zawsze to jest najgorsze, jak Pam się leczy. Dawaj ją! Dawaj ją! Jeden jest tego.
Nie wiem, czy ma lagi. Dynamike mnie zabija kompletnie.
Nie zabiję. Oj.
No, było blisko do zabicia, tak można powiedzieć.
Będę cię atakować. Ja będę uciekać w razie, żeby myśmy razem w teamie. Nie! Ej, ej, ja też już nie żyję.
Kartą z dwoma tam co ci zrobi. Jesteś Spike'iem!
Dużo mi zrobi. Spike zawsze da radę, ale już nie da!
Trzecie miejsce. I tak ten odcinek możemy zakończyć.
Dobra, więc pa.
Narka.